To jest podcast rozwojowy, Twój osobisty przewodnik po zmieniającym się świecie. Czy jesteś gotowa, gotowy odkryć swój potencjał? Każdy odcinek to dawka wiedzy w pigułce, czyli inspirujące treści i wskazówki, które możesz od razu wykorzystać w pracy. Dzień dobry, Anna Walasek. Zapraszam do słuchania podcastu. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który wciąż budzi wiele emocji, o empatii. Czy empatia to coś dla słabych? Niektórzy uważają ją za kluczową umiejętność w budowaniu relacji. Inni za cechę, która czyni człowieka słabym i podatnym na manipulację. Ale czym tak naprawdę jest empatia? Czy warto ją rozwijać? A może rzeczywiście powinniśmy stawiać raczej na dystans emocjonalny? Zapraszam do wspólnej refleksji, tym bardziej, że empatia to jedna z ważniejszych kompetencji przyszłości. Jaka jest definicja empatii? W skrócie, empatia to zdolność rozumienia i odczuwania emocji innych ludzi. Nie chodzi tylko o współczucie, ale o głębokie zrozumienie tego, co czuje druga osoba. Dzięki niej lepiej komunikujemy się w pracy, w związkach czy w codziennych interakcjach społecznych. Warto podkreślić, że empatia nie oznacza zgadzania się ze wszystkimi i ze wszystkim, ale umiejętność spojrzenia na świat z perspektywy drugiej osoby. Co ciekawe, nie rodzimy się z empatią. Jest to kompetencja, którą rozwijamy w trakcie życia. To oznacza, że możemy nad nią pracować, a w dzisiejszym świecie, gdzie sztuczna inteligencja przejmuje coraz więcej zadań, umiejętności społeczne, takie jak empatia, stają się jeszcze cenniejsze. W przyszłości nie wystarczy już tylko wiedza techniczna. Umiejętność rozumienia i budowania relacji będzie kluczowa na rynku pracy. Jednym z największych mitów na temat empatii jest przekonanie, że czyni nas słabymi. Zwłaszcza w biznesie czy polityce empatia bywa postrzegana jako cecha, która może sprawić, że inni nas wykorzystają. W rzeczywistości jest wręcz przeciwnie. Podam Wam parę przykładów. Współczesne przywództwo coraz częściej opiera się na inteligencji emocjonalnej. Liderzy, którzy potrafią wczuć się w sytuację swoich pracowników, budują silniejsze zespoły i osiągają lepsze wyniki. Również badania pokazują, że empatyczni negocjatorzy są bardziej skuteczni, ponieważ lepiej rozumieją potrzeby drugiej strony, co pozwala im wypracować korzystniejsze rozwiązania. Współpracując w zespołach, chcemy opierać się na zaufaniu i wzajemnym zrozumieniu. Firmy, które kładą nacisk na empatię w relacjach między pracownikami, mają niższą rotację i wyższe zaangażowanie pracowników. A praca z klientami to ważny obszar, gdzie empatia ma kluczowe znaczenie. Dlaczego? Bo praca z klientami wymaga nie tylko umiejętności sprzedażowych, ale także zdolności do zrozumienia ich potrzeb. Z kolei marki, które potrafią słuchać swoich klientów, budują lojalność i przewagę konkurencyjną. Ale oczywiście empatia ma też swoje pułapki. Osoby nadmiernie empatyczne mogą czasem zapominać o własnych granicach i potrzebach. Czy istnieje złoty środek? Empatia nie oznacza, że musimy przyjmować na siebie wszystkie emocje innych ludzi. Istnieje kilka sposobów, by rozwijać ją w sposób zrównoważony. Na przykład aktywne słuchanie. Zamiast od razu doradzać lub oceniać, postaraj się po prostu zrozumieć drugą osobę. Zadawaj pytania, dopytuj, co ktoś czuje, zamiast zakładać, że wiesz. Stawiaj granice. Empatia nie oznacza, że musisz pozwalać na przekraczanie własnych granic. Rozwijanie empatii przez A I. Nowe technologie też już pozwalają na szkolenia z empatii, symulacje na V R-ach czy chatboty, które uczą lepszego rozumienia emocji. A ja chcę podać Ci kilka prostych ćwiczeń, które pomogą Ci rozwijać empatię w codziennych Twoich działaniach. Perspektywa trzysta sześćdziesiąt. Spróbuj spojrzeć na sytuację oczami trzech różnych osób. Na przykład, jakby mógł tą sytuację widzieć klient, Twój menadżer czy Twój współpracownik. Może zacznij prowadzić dziennik empatii. Codziennie zapisuj sytuacje, w których dostrzegłeś emocje innych osób i zastanów się, jak mogłeś na nie zareagować. Ćwiczenie lustra. Podczas rozmowy zwracaj uwagę na mimikę i mowę ciała rozmówcy, starając się odzwierciedlić jego emocje w swojej postawie. I wreszcie sztuka zadawania pytań. Zamiast oceniać, staraj się zadawać pytania pogłębiające, na przykład, co sprawia, że tak się czujesz? Spróbuj również medytacji, tak zwanej medytacji empatycznej. Poświęć kilka minut dziennie na wyobrażenie sobie, jak czuje się ktoś, kogo znasz i jakie mogą być jego potrzeby. Czy empatia to coś dla słabych? Zapytam jeszcze raz. Odpowiem, absolutnie nie. To jedna z najważniejszych umiejętności społecznych, która pozwala nam budować lepsze relacje i podejmować mądrzejsze decyzje. Kluczem jest jednak znalezienie balansu, by zrozumieć innych, ale jednocześnie dbać o siebie. W dobie sztucznej inteligencji to właśnie kompetencje miękkie, takie jak empatia, będą tym, co wyróżni nas jako ludzi. Technologia może przejąć wiele zadań, ale nie zastąpi autentycznego ludzkiego zrozumienia.
Empatia jest także kluczowa w biznesie, w zespołach, gdzie liczy się dobra współpraca oraz w relacjach z klientami, którzy oczekują zrozumienia i indywidualnego podejścia. Firmy, w których pracownicy rozwijają empatię, osiągają lepsze wyniki i budują silniejsze marki. A co wy myślicie o empatii? Czy uważacie ją za siłę, czy za słabość? Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Impuls Rozwojowy. Zapraszam serdecznie.